Cześć, mam na imię Karolina i serdecznie witam Was na moim kanale. Dzisiejszy film będzie taki, jak przegłosowaliście na moim Instagramie, czyli tipy maturalne. Ja maturę zdawałam 2 lata temu, no i przyznam się szczerze, że no poszła mi całkiem nieźle. Nie chcę jakby Wam pisać, ile punktów i z czego miałam i tak dalej. Wolę to zachować dla siebie, ale po prostu powiem, że matura poszła mi na tyle dobrze, że tam, gdzie chciałam, się spokojnie dostałam. Myślę, że jestem w stanie Wam przekazać kilka jakichś takich fajnych tipów, które pomogą Wam w napisaniu matury na takim w sumie spoko poziomie. A też nie chcę Wam po prostu mówić o takich tipach na przykład niezwiązanych z przedmiotami, które ja pisałam, bo wydaje mi się, że to nie będzie zbyt fair, jeśli będę mówić właśnie o rzeczach, no, z którymi ja nie miałam styczności, więc wszystko, o czym Wam powiem, to będzie po prostu z mojego doświadczenia też, ale też na przykład co mi mówili nauczyciele, więc w tym właśnie filmie będziemy mówić o trzech podstawowych przedmiotach, czyli matematyce, języku polskim i języku angielskim. I będziemy mówić o tych wszystkich przedmiotach na poziomie podstawowym i rozszerzonym. Także myślę, że każdy z Was znajdzie coś dla siebie. Także w takim razie, jeśli jesteście ciekawi, na przykład czemu warto wziąć język polski rozszerzony i że nie trzeba czytać żadnych lektur, żeby go napisać mega spoko, i na przykład jak napisać rozprawkę po angielsku rozszerzoną na 100%, oglądajcie, dajcie łapkę w górę, przypominam o daniu subskrypcji i możemy zaczynać film. Ogólnie na samym początku taki tip, no wiadomo, że każdy z nas, kto idzie do liceum, tak naprawdę nie zastanawia się za bardzo, na jakie studia chce iść, no bo to jest jakby jeszcze nie ten wiek. Ale warto, jeśli jesteśmy na przykład już w pierwszej, drugiej klasie, posprawdzać sobie, jakie są opcje w ogóle, gdzie można iść na jaką uczelnię i warto sobie posprawdzać, co jakby każda uczelnia chce, żebyśmy napisali, no bo wiadomo, musimy mieć na maturze, jeśli chcemy iść na daną uczelnię, na dany kierunek, to musimy zdawać na maturze to, co oni jakby chcą. Więc warto to sobie zrobić na przykład już, nie wiem, w pierwszej, drugiej klasie, dlatego że ewentualnie jeszcze wtedy albo będziemy mogli się zapisać na, nie wiem, na jakiś kurs nam po prostu w liceum, może się zgodzą, żebyśmy chodzili na jakiś dodatkowy, albo nie wiem, zapiszemy się na korepetycję, albo będziemy próbować to sami jakoś się tego nauczyć. Także po prostu, żebyśmy nie czekali na ostatnią chwilę, no a też posprawdzali, bo nikt nam szczerze mówiąc tego po prostu nie powie. Jeśli chodzi tutaj już o moje doświadczenie, Jeśli raczej pisanie nie sprawia Wam problemu, to warto sobie na maturze wziąć język polski rozszerzony. To ta matura składa się tylko tak naprawdę z napisania jakiejś pracy, albo rozprawki, albo interpretacji porównawczej. Nie trzeba znać, wiecie, tak jak myślałam, że to będzie cała taka wielka matura z czytaniem i tak dalej. Tu mamy do napisania tylko pracę. Więc moim zdaniem warto sobie wziąć tą maturę, mimo że na przykład ona może się za bardzo jakoś nie liczyć wielce, ale zdarza się, że na przykład jakiś jeden punkt przeważy na tym, czy się dostaniecie, czy nie. Więc moim zdaniem warto sobie wziąć więcej. Oczywiście jeśli jesteście w stanie jakby się z tym wyrobić, a nie, że na przykład ja sobie nagle, będąc na matfizie, biorę biologię i po prostu piszę tą maturę na 2%. No też jakby nie o to chodzi. Więc póki mamy możliwość, wiecie, że nie trzeba mieć 30% z rozszerzenia, co ma w ogóle też niedługo wejść, to moim zdaniem warto sobie wziąć jakiś taki przedmiot, co nas, nie wiem, interesuje, ale wiemy, że po prostu w miarę nam pójdzie. Ale też chodzi o to, że my po prostu musimy coś zrobić w tym kierunku, a nie, że sobie tylko weźmiemy i tyle. Jeśli już mieliśmy sytuację, że pisaliśmy maturę próbną, też tutaj, wiecie, no nie można się załamywać. Powiem Wam szczerze, że matury próbne robi się tak, żeby była bardzo trudna. Dlaczego? Ogólnie jest to zrobione tak, że na przykład matura próbna jest z jakiegoś konkretnego wydawnictwa i oni to robią w takim systemie, że dobra, my zrobimy Wam trudną maturę, żeby pokazać Wam, że jak Wy byście mieli od nas podręczniki, to byście tą maturę umieli rozwiązać. Więc tym się po prostu nie przejmujcie, jeśli Wam nie poszło na tej maturze. I tutaj Wam też polecę taką stronkę, która się nazywa dostanesię.pl i ogólnie tam sobie wpisujemy mniej więcej, ile myślimy, że będziemy mieć z matury. I ona pokazuje nam, na jakie studia się dostaniemy. Możemy sobie wybrać miasto, możemy sobie wybrać uczelnię i tak dalej. I mamy pospisywane ładnie po kolei, czy się dostaniemy, czy nie. Więc jakby jeśli wpiszemy sobie na przykład za mało i będzie nam się wyświetlało, że po prostu no niestety byśmy się nie dostali, to też po prostu wiemy, ile pracy jeszcze musimy włożyć, żeby po prostu no tą maturę zdać tak, żeby się po prostu tam dostać. Napiszę Wam tą stronkę na dole, wydaje mi się, że ona jest w miarę przydatna, dostanesię.pl, także zerknijcie, jeśli właśnie jesteście w klasie maturalnej. Okej, w takim razie myślę, że już przejdziemy do takich tipów no, z konkretnych przedmiotów. Jeśli chcecie wiedzieć, no ja akurat pisałam maturę, wiadomo, z polskiego, z matematyki, z angielskiego podstawową, z angielskiego rozszerzoną, z fizyki, z matematyki rozszerzoną, z polskiego rozszerzoną, dwujęzyczną z matematyki i dwujęzyczną z fizyki. Także okres pisania właśnie moich matur to był praktycznie cały miesiąc, bo ciągle miałam coś, więc do tych matur naprawdę, naprawdę było sporo.
Ale mówię, warto sobie wziąć jakieś takie dodatkowe przedmioty, bo na przykład przedmioty dwujęzyczne dużo dały, jeśli chodzi właśnie o uczelnię. Okej, to w takim razie na samym początku przejdziemy do języka polskiego. Matura podstawowa jest, powiem Wam, że dziwna, dlatego że ona jest głównie tam czytanie ze zrozumieniem i tak dalej. W moim roczniku ona była tak dziwnie skonstruowana, że tak naprawdę na każde pytanie można by odpowiedzieć różnorako, no i trzeba było się po prostu wstrzelić. No, ta matura jest naprawdę specyficzna. Ważne jest właśnie to czytanie ze zrozumieniem. Dlatego jeśli chodzi o mnie, ja Wam polecam strasznie kanał Wiedza z Wami. Tutaj pani fajnie opowiada właśnie o rzeczach związanych z językiem polskim, czy jakimiś motywami, lekturami i tak dalej. Ogólnie moim zdaniem warto sobie, czy właśnie od tej pani, czy jakoś znaleźć w internecie, czy coś takiego, rozpisać lektury z gwiazdką, czy jakich mamy bohaterów na przykład, no, żebyśmy w miarę wiedzieli, co tam się w tej lekturze działo. Jeśli chodzi o mnie, ja też nie przeczytałam wszystkich lektur z gwiazdką i w ogóle wszystkich lektur w liceum, dlatego że no, było tego strasznie dużo, no i też nie było czasu i też mi się nie chciało jakby, więc no, warto po prostu przed maturą sobie to przypomnieć. Roczniki teraz tak czy tak mają szczęście, dlatego że nie mają matury tej ustnej, no ale jeśli oglądacie to i po prostu teraz już macie maturę ustną, to jeszcze o tej maturze ustnej powiem na samym końcu. Jeśli chodzi o teksty, które mamy do napisania, czyli mamy do wyboru albo rozprawkę, albo interpretację, czy tam coś związanego z wierszem. Na podstawie radzę Wam pisać rozprawkę, dlatego że tak naprawdę w liceum głównie się pisze rozprawki, a ta interpretacja możemy ją, że tak powiem, przeinterpretować i może nam po prostu nie wyjść. No chyba że się czujecie, no to to zależy od Was. Polecam Wam napisanie rozprawki. I teraz w rozprawce mamy tak naprawdę zazwyczaj odwołać się do fragmentu, który mamy podane, czyli no właśnie do lektury jakiejś ogwiazdkowanej, do fragmentu, do całości i później mamy albo jakiś inny tekst literacki. I teraz tutaj ważna rzecz, sprawdźcie, czy macie tekst, czy teksty, żebyście się nie wyłożyli, że napiszecie jeden dodatkowy jeszcze argument, a powinno być co najmniej dwa. Ja tak nie doczytałam niestety na maturze tej próbnej i trochę mi punktów poleciało za to, dlatego koniecznie patrzcie, czy jest tekst, czy teksty. I kolejny tip, nigdy, ale to nigdy, jeśli mamy te teksty, czy no cokolwiek, jakieś dzieła, nie podawajcie w następnym argumencie lektury ogwiazdkowanej. Ja jakby wszystko rozumiem, że to jest jedyna na przykład książka, którą przeczytaliście, czy tam w miarę ogarniacie i tak dalej, ale wiecie, jak jest na maturze, na maturze jest straszny stres, więc jeśli na przykład wyłożycie się na jakimś czy tytule, czy autorze, czy coś takiego, czy no jakimś bohaterze, no to trochę jest problem i wtedy mogą się pojawić błędy kardynalne i tak dalej, wyzerują Wam całą rozprawkę, możecie nie zdać matury wtedy, więc nie warto moim zdaniem wchodzić w coś takiego, żeby pisać o lekturze ogwiazdkowanej. Możecie sobie napisać o jakimś, nie wiem, o jakiejś książce, którą przeczytaliście w dzieciństwie. Nie wiem, Mały Książę, te lektury z gimnazjum typu Kamienie na szaniec. O, to jest po <laughs> prostu to są lektury, które naprawdę pasują prawie że do wszystkiego. Moja mama też zawsze mi przypomina, że jeśli nie znam, nie pamiętam jakiejś książki, która pasuje, to zawsze tak naprawdę jakiś fajny motyw czy jakiś fajny, no jakiś argument znajdziecie albo w mitologii, albo w Biblii. No niektórzy nie są zaznajomieni z takimi rzeczami, ale wydaje mi się, że takie najprostsze, czy na przykład przypowieści, czy jakieś właśnie mity, wydaje mi się, że kojarzycie i wydaje mi się, że takie coś na pewno będzie zawsze pasowało. Okej, jeśli chodzi o rozszerzenie, to tutaj jeśli osoby oglądają, które na przykład nie są na języku polskim, to ja Wam właśnie polecam napisanie interpretacji porównawczej, a nie napisanie rozprawki. Jeśli chodzi o pisanie rozprawki, ten temat jest zazwyczaj tak zawiły, jakiś taki dziwny jest ten tekst do tej rozprawki, że naprawdę będziecie myśleć i myśleć nad tym. Ja pisałam interpretację porównawczą, nie przeczytawszy <laughs> żadnej lektury na rozszerzenie, także no da się, po prostu powiem Wam, że się da. Jeśli chodzi o interpretację, zazwyczaj są to dwa wiersze lub dwa jakieś opowiadania, krótkie dwa teksty po prostu. I Waszym zadaniem jest napisanie, dlaczego one są ze sobą zestawione. Po prostu, nie wiem, może być tak, że oba są o wojnie, oba są o miłości. W moim przypadku oba były o tym, że ktoś zmarł i idzie do nieba, czy coś takiego, no i trzeba było to po prostu wywnioskować. Wiadomo, że nie wszyscy jakby lubimy grzebać w tekstach, w sensie wyciągać jakiś metafor i tak dalej, ale łatwo jest strasznie napisać tą maturę. Mój tip jest taki, że jeśli zdecydujecie się na tą maturę i zdecydujecie się właśnie na pisanie interpretacji, robicie sobie tabelę na samym końcu w brudnopisie, bo wiadomo, jest miejsce. I w ogóle polecam Wam korzystanie z tego brudnopisu, jeszcze Wam powiem, jeśli chodzi o język angielski. Po prostu piszemy sobie w jednej części podobieństwa, w drugiej części różnice. No i tą interpretację piszemy po prostu po kolei, czyli na przykład też, nie wiem, patrzcie na tytuł, patrzymy na autora, okej, to mogła być podobna epoka, o tym jest napisane, o tym. I później na przykład jeśli już przejdziemy do tych wszystkich rzeczy, o czym to było i tak dalej, no to po kolei sobie jedziemy te wszystkie typu metafory, wiecie, takie rzeczy typu podmiot liryczny i tak dalej. Takie już bardziej wchodzenie w taką część techniczną tego wiersza, czy tam opowiadania, zależy co Wam się pokaże. Tak naprawdę tam Powiem Wam, że ja tylko sobie przypomniałam epoki, dlatego że po prostu, żeby w miarę kojarzyć, bo czasami jest rok na dole podany, kiedy autor to napisał i żeby w miarę kojarzyć, czy te wiersze, czy tam opowiadania były też napisane w podobnym okresie. Także warto po prostu na takie coś zwrócić uwagę. No i ta matura po prostu macie do napisania tylko to, więc jeśli lubicie pisać albo w miarę dobrze Wam to idzie, to polecam się właśnie zastanowić nad tą maturą. Ok, to teraz powiem Wam kilka tipów, jeśli chodzi o matematykę. Ogólnie z matmą jest tak, że tak naprawdę co roku jest to samo. Dlaczego mówię, że co roku jest to samo? No bo w podstawie programowej nam się nic nie zmienia i tak naprawdę bardzo mało jakby mamy <laughs> możliwości, w sensie wiecie, no skoro w podstawie cały czas mamy to samo, no to tak naprawdę te zadania będą schematyczne, one będą miały zamienione dane, ale praktycznie co chwilę jest jakby to samo, dlatego pierwszy, najważniejszy tip jest po prostu robienie starych matur. Tutaj nic wielce nie wymyśliłam z tym tipem, no ale naprawdę to się przydaje, robienie tych matur cały czas. Jeśli chcecie, też zerknijcie do Matemaxa, wiadomo, warto sobie zerknąć na przykład na rozwiązywanie zadań, tylko też po prostu nie róbcie takiego czegoś, że oglądacie sobie tego Matemaxa gdzieś w tle, tak jak na <laughs> zajęciach zdalnych, że to leci sobie w tle, a my tych zadań w ogóle nie robimy, tylko aha, dobra, to się robi tak i tyle, nie? No tak nie róbcie po prostu, albo róbcie sobie tak, że zróbcie wcześniej to zadanie, które on robi i sprawdzajcie z nim, czy po prostu tak Wam wyszło, czy taki mieliście tok rozumowania, czy coś takiego. No, staramy się, wiecie, nie robić czegoś takiego, że my w ogóle tych zadań nie robimy. No niestety do tych zadań trzeba przysiąść. Jeśli chodzi o maturę rozszerzoną, z mojej strony polecam Wam repetytorium Andrzeja Kiełbasy, super nazwisko, ale naprawdę to repetytorium jest super. Macie dwie opcje, opcję podstawową i rozszerzoną, ale też opcję samą podstawową. Tam są i wzory, i jakieś wytłumaczenia i tak dalej, ale też są zadania maturalne głównie. Ja przygotowując się do swojej matury tylko korzystałam z tego repetytorium. Praktycznie tam były te same zadania maturalne, które się pojawiały na maturze, także spokojnie pozwoliło mi to zdać. Bardzo serdecznie Was zachęcam. Te repetytoria nie są drogie, kosztują gdzieś w okolicach 20 zł, także serdecznie Wam je polecam. Dobra, i teraz w takim razie przejdziemy do angielskiego. Jeśli chodzi o angielski, też jakby nie mam takich tipów, że nie wiem, macie się uczyć z jakiejś konkretnej strony słówek, czy czegoś takiego. No niestety taką wiedzę słówek z obycia się po prostu się ma albo nie. Jeśli chodzi o rozszerzenie od tych słówek, pojawia się dużo, no i albo trafisz, że znasz to słówko, albo no trudno.
Jeśli chodzi właśnie o angielski, z podstawy zawsze mamy do napisania maila. Tego maila tak naprawdę ja Wam teraz powiem o takiej zasadzie trzech zdań, którą właśnie mówiła moja pani od angielskiego w liceum. Ta zasada trzech zdań polega na tym, że cokolwiek macie jakiś podpunkt, czy na maturze podstawowej, rozszerzonej, czy na ustnej, jeśli widzicie jakiś podpunkt, to zawsze do tego podpunktu mówimy, piszemy trzy zdania. Ogólnie chodzi o to, że na przykład jak mamy maturę właśnie pisanie, to ostatnie zadanie i mamy do napisania e-mail, no to ten e-mail mamy, że dobra, to napisz, że nie wiem, byłeś gdzieś tam z kolegą, napisz to, to, to i to. I właśnie do każdej z tych rzeczy piszemy po trzy zdania. I to jakby praktycznie samo z siebie robi nam tą wymaganą liczbę słów, no, którą musimy gdzieś tam napisać. Wiadomo, że na podstawie musimy mieć to minimum, możemy sobie przekroczyć, napisać trochę więcej. Nic się nie stanie, jak przekroczymy. Na rozszerzeniu już się stanie, na rozszerzeniu od iluś tam procent przekroczonych odejmują nam po prostu punkty. Nie warto przekraczać, dlatego że jeśli chodzi o maturę podstawową, tak naprawdę tą podstawę możemy sobie napisać w dwóch czasach tylko i wyłącznie, gdzieś tam w teraźniejszym czy w przeszłym, po prostu żeby ją napisać dobrze, żeby nic nie kombinować i tak dalej. Jeśli chodzi o maturę rozszerzoną, trzeba się po prostu popisać swoją wiedzą związaną z gramatyką, czy z jakimiś tam różnymi, wiecie, inwersje, jakieś takie pierdy. Dlatego tutaj też jest mój tip, przypomnijcie sobie przed maturą po prostu jakąś gramatykę. Polecam Wam tutaj też kanał Rock Your English, naprawdę fajny i naprawdę w sympatyczny sposób jest wszystko tłumaczone. I też żebyście przed maturą na przykład wypisali sobie trzy jakieś randomowe zdania, które na przykład wchodzą Wam do głowy albo z jakichś piosenek po prostu kojarzycie, które właśnie zawierają jakąś taką dziwne, wiecie, typu właśnie inwersja, typu jakieś reported speech i tak dalej. No i po prostu jak sobie to wypiszecie, będziecie pamiętać te zdania, to łatwo później na maturze sobie je dopasujecie do kontekstu tego, co chcecie pisać. No bo właśnie o to chodzi, żeby się popisać tą gramą, więc na przykład dobra, tu jedno sobie zrobię zdanie, nie wiem, z present perfect, tu jedno takie, tu jedno takie, tu wcisnę tą inwersję, tu to, tu to i po prostu Wam się nazbiera tych punktów za tą różnorodność gramatyczną i tak dalej. Jeśli chodzi o angielski, to na rozszerzeniu zawsze jest teoretycznie powinno być trzy rzeczy do wyboru. Jest rozprawka, jest artykuł i jest jakiś chyba list, nie jestem pewna, ale zazwyczaj jest tak, że zawsze jest rozprawka i coś. Też Wam polecam pisanie rozprawki.
Bo rozprawka z tych wszystkich rzeczy jest najłatwiejsza. Jeśli decydujecie się na napisanie artykułu, nie zapomnijcie o napisaniu tytułu, bo to jest ważne, ale zazwyczaj się właśnie pisze tą rozprawkę. Jeśli piszemy rozprawkę o pros and cons, to też Wam polecam w brudnopisie sobie zrobić tabelę pros and cons i po prostu wszystko będziecie mieć tak naprawdę napisane. Ja miałam tendencję do pisania z głowy. Często było tak, że jak pisałam z głowy, to strasznie dużo przekraczałam tych, wiecie, tych słów i też po prostu nie umiałam tego tak uporządkować ładnie i jak sobie napiszecie w brudnopisie, no to właśnie to za i przeciw, to po prostu też wydaje mi się, że pójdzie Wam to łatwiej. Też nie będziecie się zastanawiać tyle, że dobra, co tu teraz napisać, tylko w miarę sobie po prostu to uporządkujecie. I tutaj jeszcze mam tip na czytanie i słuchanie. Na słuchanie jest taki, że po prostu jeśli macie no coś tam napisane, że na przykład, nie wiem, prawda, fałsz załóżmy, i macie napisane, że na przykład Ania była rano u lekarza, to już teraz przychodzą Wam trzy rzeczy do głowy. Czy to była Ania, czy ona była u lekarza i czy była rano. I zakreślamy sobie po prostu gdzieś tam, nie wiem, no bo po tej maturze można pisać ważne, tylko żeby dobrze wypełnić ten koniec jakby z tymi zaznaczaniem. Po tej maturze sobie możecie pisać, więc zaznaczamy sobie, czy to była Ania, czy to była, poszła do lekarza, czy to było rano. I po prostu sobie zaznaczamy te słówka klucze, na które chcemy sobie zwrócić uwagę. No to mamy dużo czasu, bo tam jest czas na przeczytanie sobie tego, zakreślenie, później znowu powtarza. I też jeśli już macie wszystko pozakreślane, niech Was nie zwiedzie to, że po prostu jeszcze raz będzie to mówione, nie lećcie i nie czytajcie do przodu innych zadań, po prostu słuchajcie i sprawdźcie sobie, czy macie na pewno dobrze i czy na pewno tak myślicie. Jeśli na przykład nie jesteście pewni, zaznaczcie sobie kropeczką czy coś to zadanie, to skupcie się po prostu na tym następnym razem, jak będziecie tego słuchać. Jeśli nie słyszeliście, trudno, strzelajcie. Nie zostawiajcie po prostu pustych miejsc, najwyżej macie, nie wiem, czy tam 50%, że traficie, czy tam trochę mniej, ale no warto, warto strzelać. Jeśli chodzi o słuchanie, zazwyczaj na maturze podstawowej jest tak, że jeśli użyją tego słówka, które było tak naprawdę w tym jakimś pytaniu czy zagadnieniu, jeśli użyją tego słówka, to tak naprawdę odpowiedź to jest ta, gdzie użyją tego słówka. Na maturze rozszerzonej jest na odwrót. Jeśli użyją tego słówka, to powinna Wam się zapalić czerwona lampka i powinniście być bardzo podejrzliwi i że raczej to nie będzie właśnie to. Na maturze rozszerzonej zazwyczaj ta odpowiedź zawiera jakiś synonim. Jeśli nie znamy tego synonimu, no niestety po prostu albo robimy metodą eliminacji, albo próbujemy strzelać i trudno. Jeśli chodzi o czytanie, też warto sobie właśnie zakreślać, czy na przykład wiemy, że jakaś jest struktura gramatyczna, po której nie może być na przykład I tego inga, <laughs> czy tam, nie wiem, po prostu Wam nie pasuje coś, też warto sobie gdzieś tam zakreślać, przeczytać, o co chodzi, co jest ważne.
żeby się po prostu nie pogubić. I też jeśli chodzi o maturę z angielskiego podstawową, to tam tak naprawdę macie, cała matura jest zamknięta oprócz tego ostatniego zadania na pisanie. Jeśli chodzi o maturę rozszerzoną, mamy kilka zadań na gramę. Jeśli na przykład nie przypomina Wam się ta grama, bo czasami są, wiecie, te phrasal verbs, których się po prostu nie zna, to nie skupiajcie się tak naprawdę nad tą gramą. Lepiej napiszcie dobrze to ostatnie zadanie, tą rozprawkę, no bo nie warto po prostu tracić czasu. I teraz tutaj na samym końcu powiem Wam kilka rzeczy, jeśli chodzi o maturę ustną. W tamtym roku i w tym roku tej matury ustnej nie ma. My byliśmy rocznikiem, który akurat chyba jako ostatni miał tą maturę ustną. Jeśli chodzi o takie rzeczy bardziej teoretyczne, no to na maturę nie jest powiedziane, że nie możesz mieć zatyczek do uszu. I ogólnie ja te zatyczki miałam i pierwszy raz w ogóle korzystałam z tego i nie umiałam ich włożyć, a one były takie, wiecie, mocno pomarańczowe albo zielone. I siedziałam w tej ostatniej ławce i tak te mieszam tymi zatyczkami i w końcu tak siedziałam, żeby się, wiecie, skupić, no bo to jest tak, że jedna osoba się przygotowuje i inna losuje i wtedy, wiecie, jak ta zaczyna mówić, to ta się przygotowuje, no i zazwyczaj jest tak, że jesteś z kimś, że na przykład ktoś mówi, a ty się wtedy, no, przygotowujesz. No więc te zatyczki teoretycznie można mieć, ale wiecie, nie róbcie z tym takiego szumu jak ja niestety. No i ogólnie jeśli chodzi właśnie o maturę z polskiego, nie warto brać kolejny raz lektur ogwiazdkowanych. Ja zrobiłam taki problem, że po prostu nic mi nie przychodziło do głowy. Dobrze miałam tak naprawdę opracowaną lalkę, dlatego że ja lalkę przeczytałam całą i dobrze się po prostu w niej czułam. No i zaczęłam o tej lalce mówić. No i jeśli wy mówicie, jeśli skończycie mówić, tak naprawdę nie ma znaczenia, czy powiecie długo, czy niedługo, ale też mój tip, że na przykład jeśli nie macie jakiegoś dobrego argumentu, to dajcie sobie więcej. Ja zrobiłam tak, że dałam 3. Jeśli chodzi o maturę ustną, wszystko po prostu tylko po 3 zdania. Wchodzimy na tą maturę, na początku jest taka krótka rozmowa, że oni się nam zapytają, co u nas i tak dalej, czy się stresujemy, tak żeby się trochę porozgadać ten stres, żeby z nas zszedł. No a później lecimy wszystko 3 zdaniami i po prostu jeśli będziecie mówić te 3 zdania, to w miarę będziecie ok. Też na tej maturze ustnej nie warto się popisywać tymi gramatycznymi, bo jeśli się wywalimy, to gorzej dla nas, bo nam wtedy odejmą punkty. Jeśli będziemy mówić prostymi zdaniami, to nam nic nie zrobią, bo to jakby nie ma znaczenia. Także myślę, że to już będzie wszystko z tych dzisiejszych tipów. Jeśli przyjdzie mi jeszcze coś do głowy, na pewno nagram następny film. Szykuję się też do nagrania takiego ogólnego filmu, jak warto sobie posprawdzać z tymi uczelniami, co zrobić, żeby się dostać i tak dalej. Takie bardziej już związane z tym, jak ktoś chce iść po prostu na studia.
Jeśli podobały Wam się te tipy, koniecznie dajcie łapki w górę, subskrypcje i tak dalej, bardzo mi to pomaga. Napiszcie też, czy Wy pisaliście już wcześniej maturę i na przykład korzystaliście właśnie z podobnych tipów, mieliście mniej więcej podobne jakieś zasady. I jeszcze w takim razie życzę Wam wszystkich wesołych świąt, bo jesteśmy przed świętami, a właściwie kiedy już dodam ten film, to już jesteśmy po. Więc życzę Wam wesołych świąt i w takim razie do zobaczenia za tydzień. Cześć!